Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie, nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. Otóż wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy braćmi jesteście. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem, jeden bowiem jest ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą, kto się wywyższa, będzie poniżony, kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, tak jak wspomniałem we wstępie do mszy świętej, dzisiaj naszą uwagę kierujemy ku świątyniom, choć nasz kult odbywa się w duchu i w prawdzie, ale to, co wyraża świątynia i my w niej obecni, jest dla nas pewnym wzorem i zadaniem dla właśnie tego, żebyśmy tak przeżywali w swoim wnętrzu. Proszę zwrócić uwagę, kiedy przychodzicie do kościoła, stajecie się sobie bliscy. Nieraz na mszach świętych podczas pasterki czy rekolekcji nawet bardzo bliżsi, nawet się człowiek stoi godzinę w kościele i przytula do obcej pani, bo nie ma innego wyjścia, jak jest tłok. Poza tym jesteście piękni, kiedy widzę was w parach małżeńskich, kiedy stajecie ramię w ramię twarzą do Chrystusa. To jest wzór miłości chrześcijańskiej. Miłość chrześcijańska to nie jest zapatrzenie się w siebie. Jak ktoś się zapatrzył w dziewczynę, a dziewczyna w chłopaka i tak chcieli przejść przez życie, to szybko się zaczną sobą nudzić i denerwować. Ramię w ramię jesteśmy wspólnie zafascynowani Chrystusem i wspólnie w Niego patrzymy, choć jak mąż żonę chce pocałować, to jednak tak bokiem byłoby trudno. Ale chodzi tutaj o jednak o ten symbol wyrazu. Tutaj jesteśmy przy Chrystusie. I co można powiedzieć o katolickich świątyniach? Oczywiście są one bardzo różne, od tych kapliczek górskich, małych, po bazyliki wielkie, bazylikę Świętego Piotra. Ale chyba trochę generalizując, kochani, można o kościołach powiedzieć dwie rzeczy, że są mocne, że są raczej budowane masywnie i solidnie, dlatego nam się nie rozsypują kościoły i modlimy się w katedrach, które mają po tysiąc lat. I każdy się stara, zgodnie oczywiście z, z modą współczesnej, współczesną sobie w architekturze, żeby kościoły były piękne. Kościoły są mocne i piękne, te mury są wielkie, piękne. Kościół Świętej Anny, szczególny urok tej świątyni. I dlatego o tym mówię, bo jest to też dla nas przypomnienie dlatego, że przychodzimy do takiego pięknego budynku i mocnego budynku, że my, chrześcijanie, mamy też być piękni i mocni. Ja Państwu mówiłem przed tygodniem, po czym się sprawa, sprawdza pracę duchową, religijność, czy to w jakiejś grupie, chodzenie na spotkania jakieś, czy w ogóle chodzenie do kościoła, czytanie Biblii. Po czym się sprawdza, czy to jest dobre, czy złe, ponieważ, tak jak przestrzegał Chrystus, diabeł może przyjść pod postacią anioła światłości. Diabeł może wejść w religijność i ktoś jest bardzo religijny i nie wie, że jest totalnie załatwiany przez złego ducha. Jezus powiedział, po owocach poznacie, czy to jest dobra droga. Otóż owoce dobrej pobożności są takie, że ktoś przeżywa coraz bardziej siebie jako kogoś pięknego i czuje, że jest mocny. Jeszcze raz to powtórzę sprzed tygodnia. Jeśli ktoś rok, dwa, trzy, no jakąś ma pobożność, nie wiem, już nie chcę konkretyzować, i po trzech latach mówi, no ja już jestem zupełne dno, no chodzę na te spotkania i dochodzę do wniosku, że jestem zupełnym zerem, w ogóle jestem do niczego, no to na litość boską to nie, nie o to chodzi Panu Bogu. W minionym tygodniu obejrzałem film Aleksander, na pewno Państwu wielu z Was widziało, czy w kinie, czy na D V D. Jest tam taka piękna scena, która mnie dosłownie wzruszyła, jak tytułowy Aleksander przed bitwą, kiedy jego czterdzieści pięć tysięcy żołnierzy stoi ustawionych równiutko w szeregu, jedzie na koniu przed nimi, zatrzymuje się i mówi do konkretnych żołnierzy, których zna. Marek, ty jesteś z wielkiego rodu, byłeś dzielnym żołnierzem w ostatniej bitwie, będziesz i teraz walczył dzielnie. Jedzie do następnego. Ty się nazywasz August. Twój ojciec walczył też za ojczyznę i ty będziesz walczył. I tym żołnierzom zaczynają iskrzyć oczy. Przed bitwą wódz jedzie, żeby przypomnieć im ich odwagę, ich piękno, ich moc. Proszę Państwa, jakież to zostało zagubione często w naszych wspólnotach, rodzinach, że chłopak, który idzie na bitwę, która się nazywa założenie nowej rodziny, czy dziewczyna, która ma osiemnaście dwadzieścia lat i wychodzi w świat na bitwę, słyszy od rodziców, ty nie dorajdo, ty, ty nic ci nie wyjdzie w życiu, ty nic nie potrafisz robić, ksiądz w konfesjonale dołoży jeszcze. I ten chłopak idzie na bitwę i co słyszy? Przegrasz, to nic ci się nie uda. I chodzą potem tacy smutni żołnierze Chrystusa, tacy, którzy są skazani. Otóż pamiętajcie, kochani, w procesie wychowania, czy waszego w domach, czy naszego, jeśli chodzi o księdza, posługę, chodzi o to, żebyśmy wlewali poczucie piękności i żebyśmy wlewali poczucie, jesteś piękny, jesteś silny, jesteś, masz piękne imię. Ktoś powie, proszę księdza, ale to zalatuje pychą, że ja tak powiem, jestem silny i piękny. Otóż, proszę Państwa, pokora chrześcijańska nie polega na tym, że my mówimy, jestem do niczego, jestem zerem, w ogóle już na przemiał mnie tylko dać. Pokora chrześcijańska polega na tym, że ja mówię, jestem piękny, jestem silny, bo dostałem to od Chrystusa.
Wszystko dostałem od Chrystusa, ale jestem piękny. Natomiast człowiek pyszny, on nie chce nic od Chrystusa. On chce sam zbudować w sobie piękno. A sam nikt nie zbuduje w sobie piękna ani siły. Więc człowiek pyszny rzeczywiście się będzie w kółko poniżał. Jestem zerem. No tak, jeśli chce sam osiągnąć swoje piękno, to rzeczywiście będzie zerem. Proszę zwrócić uwagę, no tych przykładów można by, biblijne przykłady są najpiękniejsze, są, są prawdziwe i Duch Święty czuwał nad ich spisywaniem. Proszę zwrócić uwagę, Piotr, który miał prawo ciągle mówić, ale zdradziłem, ale się zaparłem Jezusa, skompromitowałem się. Ten Piotr wkrótce po zesłaniu Ducha Świętego staje naprzeciwko pogan, Żydów, przepraszam, i mówi im Ewangelię i trzy tysiące ludzi się nawraca. Proszę Państwa, jak trudno jest iść mówić kazanie, kiedy człowiek no, narozrabia, delikatnie mówiąc. Szatan też księdzu chce podciąć skrzydła, koniecznie. Szatan chce rodzicom podciąć skrzydła, szatan chce biskupowi podciąć skrzydła. Jesteś niczym, pamiętasz swoje grzechy. Szatan ciągle, co mówiłem do Państwa, przegląda nasze kartoteki. Idzie człowiek na ambonę, a tu przychodzi, nic ci nie wyjdzie, człowieku, co tam ty próbujesz robić? Jakiś, ja podziwiam świętego Piotra, jak on musiał z mocą mówić o Chrystusie, chociaż szatan mu cały czas stał, mówił, ty zdrajco, zdrajco, co ty śmiesz głosić ludziom Ewangelię? Jaki ty jesteś? Ty się sam weź za siebie. Jakżeż to często widzę, kiedy ludzie sami przychodzą do mnie i mówią, proszę księdza, wszedłem do księdza i cały czas mi coś mówią, nie idź, po co, nic skompromitujesz się, nic ci z tego nie wyjdzie, nie nawrócisz się, nie zmienisz, a to taki grzech, a to inny, cała litania grzechów. Idź, jesteś piękny, jesteś brudny, no to, no to może się pobrudziłeś, to się umyjesz. Ale jak się ktoś pobrudzi, proszę Państwa, jak się mistrz świata pobrudzi, ona nie staje się brzydka, tylko brudna. I można się umyć. My mamy krew Chrystusa do naszej dyspozycji. I tenże filmowy Aleksander, nie wiem, czy to są słowa autentycznego Aleksandra, mówi do tych żołnierzy: jeśli pokonacie strach, obiecuję wam, że pokonacie śmierć. Kochani, to jest nasz problem zbawienia. Pokonać strach. Uwierzyć, uwierzyć w swoje piękno. Yy, tylko problem polega na tym, to będzie trudny fragment tej homilii, że my nie chcemy być piękni i nie chcemy być silni. Kochani, tajemnica ludzkiego serca, nad którą się tu zastanawiamy, polega na tym, że gdzieś tam głęboko w komnatach naszego serca jest coś zupełnie innego niż w oficjalnej wersji intelektu. Intelektualnie ludzie mówią, no chciałbym być piękny, chciałbym być silny, chciałbym nie grzeszyć, chciałbym prowadzić piękne życie. Proszę księdza, po to do księdza przychodzę, żeby ksiądz mi pomógł. A ja często czuję, prawie nieraz wiem, że ten człowiek wcale nie chce prowadzić pięknego życia.
Przytoczę tutaj przykład ze znanej książki. Film jest teraz na topie szczególnie, o dwóch takich, co ukradli księżyc. Ja, proszę Państwa, chciałem ten przykład przytoczyć przed tygodniem, ale naruszyłbym ciszę przedwyborczą i poszedł do więzienia, więc Państwo pamiętacie, jak ci przemili chłopcy Jacek i Placek trafili do miasta, gdzie wszystko było ze złota. Ludzie byli ze złota, jedli złote kanarki i złote rybki. Wszystko było ze złota. I ci ludzie mówili do tego Jacka i Placka, czy macie kawałek czarnego chleba? Już mamy dość tego złota, już nie możemy patrzeć na to złoto, już po prostu nam się wymiotować chce od tego złota. Czy macie kawałek czarnego chleba? A chłopcy pomyśleli logicznie, jak macie dość tego złota, to dajcie nam trochę tego swojego złota. Co? Złodzieje, bandyci, nasze ukochane złoto chcą nam zabrać. Wiecie, przeczytałem kiedyś, gdy na K U L-u mieliśmy zajęcia z psychologii, rzecz, która mnie olśniła, ale cały czas, kiedy byłem na parafii, czułem, że coś z tego jest, tylko do głowy mi to nie przyszło. Otóż psychologowie szwedzcy zbadali jakąś dość dużą część populacji żon alkoholików. Wiecie, że wiele z tych kobiet wcale nie chce, żeby mąż przestał pić. Ktoś powie, jak to, co ksiądz opowiada? No jak to nie chcesz? One płaczą, że mają piekło, nie życie, że ci mężowie, że biją, że piją, że tragedia. Kiedy psychologowie dobrali się do ich wnętrza, okazało się, że one wcale nie chcą, żeby mąż przestał pić. Dlaczego? Dlatego, że ona jest cały czas w centrum uwagi. Ona ma wszystkim sąsiadkom od rana do wieczora, znajomym opowiada, jakie ona ma piekło. Ona nikomu nie pomaga, no bo jak ona może pomagać, jak ona ma sama, ta sama takie piekło? Poza tym, co, kto jest winny w jej życiu wszystkiego? Mąż. Wszystko to jest mąż. Ma jeden temat do dzieci, jaki wasz ojciec jest potworny. A poza tym ona, proszę Państwa, gdzieś w głębi serca myśli tak, jakby mój mąż przestał pić i powiedział, żono, przepraszam cię, pocałował w rękę, kupił jej piękną sukienkę, uczesz się, weź mnie pod rękę, pójdziemy na spacer, to ona tak, to ja teraz mam tak iść z nim, tak? Tak pod rękę, tak mam iść z nim? I mam, i mam powiedzieć, że się cieszę, że jestem zadowolona z życia? Uff, trzydzieści lat opowiadam, jakie mam piekło w życiu. Proszę Państwa, coś niesamowitego. Jezus o tym mówił. Wy nie chcecie wolności. Wy tak naprawdę w głębi serca chcecie żyć w brudzie, bo to jest tajemnica szatana. Człowiek chce cierpieć. Ktoś powie, no ksiądz bzdury opowiada. No jaki człowiek chce cierpieć? Opętany przez szatana. Może nie opętany, ale taki, który ma do czynienia z szatanem. Jesteśmy w przededniu wszystkich świętych i Dnia Zadusznego. Może warto przypomnieć tę prawdę teologiczną ze eschatologii. Państwo wiecie, Bóg nie wrzuca ludzi do piekła. Źle żyłeś? Do piekła. Nie. Jest zupełnie odwrotnie. Ludzie sami idą do piekła. A Chrystus, jak powiedział świętej Faustynie, błaga ludzi, żeby nie szli do piekła. Błaga, a oni idą do piekła. A ktoś mówi, no co ksiądz opowiada, to ludzie chcą cierpieć w piekle. No właśnie tak.
I przykład jest jeden. Przerabialiśmy to. Jestem prawie pewny, że każdy z nas tu w kościele to przerabiał. Może nawet w, ma- w dzieciństwie. Matka stawia dziecko do kąta za karę, bo coś narozrabiało. No już po godzinie, po, tam po kwadransie mówi, no dobrze dzieciaczku, już odstałeś swoje, chodź tutaj, mamusia cię przytuli, a on mówi nie. No nie wygłupiaj się, chodź z tego ciemnego pokoju, mama już tu ma dla ciebie ciastko, kakałko, już będziemy teraz żyli w zgodzie. Nie. Ale syneczku, przecież ci źle w tym kącie tak. Źle, no to chodź. Nie. Ilu może jest w kościele osób skłóconych ze swoim bratem, z żoną? Cierpią, nie śpią. To ich ściska w środku. Już dwa lata się do brata rodzonego nie odzywam. Stary, a jakbyś zadzwonił, to by było fajnie. No na pewno. Pogodzilibyście się. Na pewno on też czeka na mój telefon. I byś zaczął oddychać pełną piersią. No jasne, to zadzwoń. Nie. Widzicie Państwo, co robi szatan? Człowiek chce cierpieć. Jakieś ma w tym upodobanie. To jest zupełnie nieracjonalna rzecz. To jest zupełnie lubowanie się w brudzie. Lubowanie, przepraszam, te wszystkie opętania są związane z jakimś fetorem, jakimś smrodem, jakimś brudem, jakimś, jakimś ochyctwem. Proszę zwrócić uwagę, wszystkie cywilizacje, które odchodziły od Pana Boga, zaczynały się lubować w czymś wstrętnym i okropnym. My siedzimy przed telewizorem, na telewizorze wychodzą komuś robaki z głowy, my mówimy, o Jezu, jakie to brzydkie, i mówimy do męża, wypożycz drugą część. Ale to wstrętne, wiesz, po prostu mi się wymiotować chciało. Ciekawe, co będzie dalej. To jest coś, jeden z księży powiedział. Ja potem się zacząłem zastanawiać, coś z tego jest, chociaż musiałbym się tu i we własną pierś uderzyć. Oglądanie horrorów to jest niebezpieczna sprawa. Chociaż my sobie siedzimy, taki horror, taki fajny, to są jednak o demonicznych różnych siłach filmy. I wiecie Państwo, że się różne rzeczy w świecie też dzieją. Dlatego jest pytanie do naszego serca. Chcesz być piękny? Chcesz być silny? Naprawdę chcesz być silny? Czy tylko przychodzisz? Są ludzie, którzy przychodzą i szukają Boga. Po co? Żeby Go nie znaleźć. Tak naprawdę by byli przerażeni to, co mówię. Ubierz się pięknie, uśmiechnij się i wielbij Boga. Jak kopciuszek, któremu kazano się pokazać pięknym. Jezus mówił cały czas, ja was nie mogę nawrócić, bo wy nie chcecie, nie chcecie w głębi serca. Zatwardziałe wasze serca, zamknęły się przed Słowem Bożym. I to jest tragedia człowieka. Zostało to zakryte przed waszymi, przed waszymi oczami. Otóż ludzie idą, idą sami do piekła. Ja powiem tutaj o takim pewnym zjawisku. Jest to kościół akademicki, dużo młodych ludzi w kościele. Kochani, jest coś takiego, co się zaczęło pokazywać w ostatnich dosłownie trzech, czterech, pięciu latach.
Ciągle dostaję pytania, czy może być powołanie do samotności. Częściej chyba od kobiet, takich dwadzieścia pięć trzydzieści lat. Proszę księdza, czy to jest takie powołanie do samotności? Czy ja mogę, żeby jestem powołany do samotności? Nie mogę powiedzieć, że to jest niemożliwe, żeby Bóg kogoś powołał do samotności. To Kościół nie wyklucza takiej sytuacji. Powiem z mojego doświadczenia duszpasterskiego. Zdarzało mi się spotykać tych, którzy nigdy, panów, którzy nigdy nie ożenili się i panie, które nigdy nie zawarły małżeństwa. O ile dobrze pamiętam, w stu procentach u panów ich życie było tragiczne. Ich życie było tragiczne. Jeśli chodzi o panie, to nie tak tragiczne, powiedziałbym, ale dość smutne. Ktoś sobie mówi tak, no nie założę rodziny, będę robiła pożyteczne rzeczy. Nie, proszę Państwa. Raczej mi się wydaje, to też nie mam wglądu w serce ludzkie do końca, ja nie mam wglądu w zamysł Boży do końca, tylko z takim doświadczeniem, intuicją duszpasterską, że wielu ludzi, którzy pyta, czy ja jestem powołany do samotności, nie wierzy w swoje piękno i w swoją siłę. W dzisiejszych czasach jest bardzo trudno o dobre przygotowanie do małżeństwa. Małżeństwo jest to trudna robota. Facet musi być naprawdę odważny i mocny duchowo, a kobieta musi być naprawdę piękna duchowo, żeby przejść przez małżeństwo i muszą być mocni. I wielu ludzi napawa lęk i kombinują sobie z powołaniem do małżeństwa. Nie. Trzeba próbować, nawet jeśli się z, z, w rodzinie nie dostało takiego błogosławieństwa, yy, trzeba próbować się przygotować, bo czasu zawsze starczy. Proszę mi wierzyć. Ja nieraz tych ludzi, co przychodzą, mówią, proszę księdza, czy ja nie jestem powołany do, do samotności? Pana Boga chcą sprytnie w to wplątać, że Pan Bóg ich powołał do samotności. Ja mówię, chłopak, a co ty tak naprawdę umiesz? Ale tak siadaj i powiedz, tak świetnie, co ty umiesz. No gadać to umiem. Słuchaj dziewczyno, w czym jesteś świetna? Co możesz robić godzinami? Narzekać na mój kopany los. Ja mówię, to trochę za mało, żeby zawrzeć związek małżeński. Nie dziw się, że jak chłopak z tobą porozmawia piętnaście minut, to mówi bye, ale jak myślę, że mam to słuchać przez trzydzieści lat, to dzięki, sorry. Ten wariant nie, nie wchodzi w grę. Proszę Państwa, trzeba wielkiej pokory, żeby się przygotować do realizacji powołania. Nie chcę tutaj jakoś gloryfikować nas księży, dzisiaj nam się w kazaniu trochę dostało, ale proszę mi wierzyć, że żeby zostać księdzem, no trzeba sporo upokorzeń w seminarium przejść. Stare konie po dwadzieścia pięć lat śpiewy zaliczają. Pieją ci kandydaci do kapłaństwa. Nie ma siły. Trzeba zdać i śpiew. Trzeba się nauczyć czyścić toalety. Pamiętam, jak z moim kolegą po studiach filozoficznych poszliśmy po raz pierwszy do takiego zestawu trzydzieści kabin. On wziął tak ścierkę, mówi, robiłeś to kiedyś? Ja mówię, nie, ja też nie, bo jestem filozofem. Mówi, mama to u mnie zawsze w domu robiła. Proszę Państwa, żeby zostać księdzem, trzeba sporo kabin wyczyścić.
Co, co nie znaczy, że ta formacja zawsze się udaje. Mówię niejednej dziewczynie, a umiesz gotować? No nie za bardzo. Chcesz mieć męża i chcesz odkryć powołanie do małżeństwa? To się naucz gotować. Umiesz układać ikebanę? Piękne kwiaty, że, żeby, żeby twój dom był piękny. Wiesz, jak twój mąż przyjdzie zdołowany totalnie, to żeby zobaczył, powiedział, kawałek innego świata. Umiesz to zrobić? Kiedyś mi opowiadał, proszę Państwa, jeden pan, wzruszające to było. Pytałem go, czy mogę to sprzedać. Zgodził się. Wiecie, czego on się bał? Bał się małżeństwa, i, bo był słaby fizycznie, kruszynka taka, taki chłopaczek, którego oczywiście w szkole popychali i bili. I on się bał tego, że będzie kiedyś szedł z żoną ulicą. Podejdzie paru panów, powiedzą, spływaj mały i krzywdę zrobią żonie. On się bał, bał się pobicia. I ja już to dokładnie nie pamiętam, bo on też nie chciał mi do końca powiedzieć, ale coś wnioskuję, że on gdzieś poszedł do jakiegoś klubu, proszę Państwa, jakiś hala gwardii. Poszedł do takiego pana trenera i mówi, że chciałby parę lekcji. To chciałby się pan nauczyć bić? Nie tyle się nauczyć bić. Ja bym chciał, żeby pan mi parę razy dał w głowę. Żebym ja się tego przestał bać. Żebym wiedział, że, że to można przeżyć. No, proszę Państwa, no na ulicy jest, jeszcze mieszkał na Targówku gdzieś. Czy, czy wiecie, że to może być przygotowanie do małżeństwa? Wiecie, dlaczego wielu mężów może wieczorem mówi żonie, nie pójdę z tobą na Stare Miasto, a bo wiesz, deszcz pada, a tak naprawdę się boją, że może paru typów podejdzie i ich zaczepi. To jest przygotowanie do małżeństwa. A nie, nie wrabiajmy Pana Boga. Przychodzimy do szesnastego księdza i mówimy, księdza, mam tu do, z księdzem do omówienia kolejną wariant, jaka ja jestem do niczego. Dziewczyno, naucz się tańczyć. Umiesz tańczyć? Pan Bóg ci da męża, tylko zapisz się na kurs tańca, żebyś była piękna. I ty, chłopaku, się też zapisz na kurs tańca, żebyś był piękny, żebyś poczuł swoją duchową siłę. W tańcu się trzeba odkryć, proszę Państwa. W tańcu się trzeba odkryć. W tańcu się trzeba publicznie odkryć wszystkie swoje kończyny i koordynacje pomiędzy nimi. Zawsze miałem z tym kłopotem, może dlatego księdzem zostałem. Ale żeby tańczyć, trzeba być pokornym. Żeby trzeba, trzeba być pokornym i trzeba to, trzeba to umieć uczyć się, jeszcze raz powtarzam, żeby wydobyło się piękno z nas. Chcesz się przygotować do małżeństwa? Weź kumpla, skoczcie w Tatry teraz jesienią i przejdźcie Orlą Perć. Przejdź Orlą Perć i zamieszkaj w Murowańcu i jedź konserwy rybne i pożyj trochę jak traper. A nie siedź, dywaguj Pismo Święte, kolejną książkę, gdzie ci wyjdzie, że jesteś do niczego facet. To jest przygotowanie do małżeństwa, proszę mi wierzyć. Panie Boże, bo ktoś powie, to śmieszne, ale robię co mogę. W małżeństwie muszę być piękna, muszę być twardy, muszę być mocny. Państwo wiecie, wychowanie synów, przejście przez te różnego rodzaju konflikty, to jest bardzo, bardzo trudna, trudna sprawa.
My mówimy, mm, nie dam rady. Przyznajmy szczerze, bardzo, chyba każdy z nas powiedział w życiu takie słowa. Tabliczki mnożenia się nigdy nie nauczę. Ja się tego pana Tadeusza nigdy nie zrozumiem, nie przeczytam. Dlaczego się nauczyliśmy tabliczki mnożenia? Bo nas rodzice zmusili do tego. Bo nas rodzice zmusili. A ktoś mówi, a nie wolno się zmuszać, bo to stresuje. Ja pamiętam fraszkę Leca. Człowiek się rodzi i to mu szkodzi. Proszę Państwa, trzeba się zmusić. Wybijmy sobie z głowy bezstresowe wychowanie. Pan Jezus, bardzo przepraszam, ale parę razy nieźle zestresował swoich uczniów. Oni nie chcieli, pójdziesz, to co było z Mojżeszem, pójdziesz do Faraona. A Mojżesz mówi, nie pójdę. A Pan Bóg mówi, pójdziesz, a nie pójdę. Pan Bóg mówi, nareszcie ktoś jest ze mną szczery tutaj na tej ziemi. Otóż Jezus był twardy, Jezus był mocny, chociaż też mu szatan, przecież co do Jezusa mówili? Belzebubem jesteś, ty jesteś opętany, do niego mówili. Jezusowi, szatan mówił do Jezusa w czasie kuszenia, jeśli jesteś Synem Bożym, proszę zwrócić uwagę, podkopywanie tożsamości. Szatan ci powie, no jeśli jesteś piękna, jeśli jesteś chrześcijanką, ty w ogóle jesteś chrześcijanką? A my już mówimy, o rany, chyba nie. Chyba rzeczywiście, no po tym, co zrobiłem ostatnio, to już nie jestem chrześcijaninem. Jestem! Oczywiście, że jestem, bo Bóg mnie wybrał i Bóg mi dał taką łaskę, że jestem chrześcijaninem. Judasz powiedział, że już nie dam rady. Dasz radę, tylko musisz naprawdę chcieć. To jest pytanie do głębi serca. Czy ty naprawdę chcesz Boga, świętości, pokazania swojego piękna publicznego? Popatrzcie, dopiero niedawno odkryłem to, spróbowałem spojrzeć na sytuację uzdrowienia tego paralityka od strony łóżka. Spuścili go przez dziurę w dachu, położyli na ziemi, wszyscy się na niego gapią, on leży, palcem nie może kiwnąć i nagle Jezus mówi, wstań, weź łóżko i idź. Ilu z nas by pomyślało, kurczę, wywalę się z tym łóżkiem, no przecież. Tyle lat nie chodziłem, moje mięśnie są zwiotczałe, zaraz z tym łóżkiem wywinę orła. Wielu ludzi powiedziało, a w życiu ja będę leżał dalej. Niech mnie wyniosą z tym łóżkiem, to sobie tam za lasem popróbuję może pierw na czworakach. Proszę Państwa, on wstał, publicznie wstał, wziął łóżko i poszedł. Uwierzył w to, że jest silny, że Jezus mu to dał. Jesteś piękna, jesteś silny, musisz w to uwierzyć. Nie dlatego, że żeś świetnie trenował. Jezus Chrystus umarł za nas na krzyżu i mamy biały kamyk. I, przez, i z tym się trzeba zmagać. Proszę Państwa, jutro wstaniecie, zobaczycie, za dwa dni, dziś wieczorem i będzie głos. A, do niczego, to jest zerem. Odwieziesz córkę do szkoły, córka ci powie, tato, znowu żeśmy się spóźnili. Córka jeszcze nie wejdzie do szkoły, ty się zawsze spóźniasz, tak, ty zawsze jesteś w ogóle ojcem złym, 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 jesteś najgorszym człowiekiem na kuli ziemskiej. No, masowo to, to przychodzi do nas. Co wtedy powiedzieć? Idź precz, szatanie. Idź precz, szatanie. Dosłownie. Trzeba go odrzucać. I to jest codziennie. I zakończę takim tekstem pewnym wierszem. Każdego ranka mojego życia na nowo muszę kruszyć skorupę swojego ja, świeżo narosłą wokół mnie, aby Twój Duch, Boże, mógł tchnąć i wytrząsnąć ze mnie ciemność, rozerwać sieć, jaką utkał diabelski pająk z ciała, gotowy schwytać duszę, zanim się przebudzi, by mogła sennie leżeć i słuchać węża. Kochani, nie leżmy sennie i nie słuchajmy węża. Jesteśmy piękni, jesteśmy mocni i to przyszedł powiedzieć nam Jezus Chrystus i to Bóg Ojciec mówi nam każdego dnia. I zadaje nam jedno pytanie. Czy chcesz to? Czy chcesz?